Cześć Wam, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy drugi odcinek z serii, z cyklu właściwie recenzji wydań fizycznych. A mowa tutaj o filmie Everest w wersji oczywiście cztery K. Tak oto wyda- wygląda to wydanie. Polskie wydanie, przód, tył. No i co można powiedzieć o tym filmie? Jeszcze tylko wspomnę, że to będzie recenzja spoilerowa. Film już jest dosyć, dosyć kilka lat temu wyszedł, więc dwa tysiące siedemnasty. O, teraz doczytałem. Więc zakładam, że, że raczej większość Was go widziała. W pierwszym odcinku tej serii, tak jakby, yy, mówiłem o filmie Planeta Ziemia i mówiłem, że jest to dla mnie no, referencja jakości obrazu, a tutaj muszę od razu Wam powiedzieć, że dla mnie to jest referencja jakości dźwięku. Jeżeli ktoś chciałby sprawdzić na filmie, jakimkolwiek filmie, swój sprzęt audio, sprzęt, który obsługuje Dolby Atmos, to uważam, że to jest jeden z najlepiej zrobionych filmów właśnie pod Dolby Atmos. Ja ten film widziałem w kinie, potem go widziałem w wersji właśnie cztery K i powiem Wam, że w domu, w zaciszu domowym na soundbarze, na soundbarze L G i na soundbarze Samsung, Samsunga, na tych modelach wysokich. Jak ktoś się z Was interesuje, to Wam powiem, że jeśli chodzi o L G, to jest model yy, siedem jeden cztery, czyli ten taki pełny Dolby Atmos, a jeśli chodzi o yy, Samsung, to jest dziewięć jeden cztery Q dziewięćset pięćdziesiąt T, dokładnie ten Samsung, Samsung się, się nazywa, ale tu nie chodzi o soundbary. Referencja audio, referencja audio. Dlaczego? Te wszystkie elementy w tym filmie związane z odgłosami natury, z odgłosami, z siłą wiatru, którą słyszymy, po prostu słyszymy ten wiatr wszędzie. To umiejscowienie akcji jest w środku. Tam w filmie jest taki moment, jak oni schodzą z tego Everestu, już kompletnie wyczerpani, gdzie tam się rozszalała burza, wichura, wiatry, wszystko się tam działo i w pewnym momencie y, ktoś dzwoni dzwonkiem, bo tak było już, już szaro-buro, że nic tam nie widzieli, ci, którzy tam schodzili, i ten dzwonek ewidentnie słyszymy właśnie zza siebie, a potem jak wchodzą do takich żółtych namiotów, to cała akcja, wszystko, po prostu cała ta burza jest nad nami. Po prostu oni są w namiotach i my cały czas słyszymy to, co się dzieje tam z tyłu.
Wow, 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 wow. Jest kilka filmów, które też, też bym polecił, ale na razie mówię o Everestie i tutaj jest to wow. Te wszystkie elementy, gdzie słyszymy yy, grzmoty, tak? Subwoofer robi potężną robotę. Jeżeli macie dom, podgłośnijcie sobie na maksa i naprawdę będzie to sztos. Tak jak zaznaczyłem, lepiej w kinie. Znaczy, ja byłem nie na wersji IMAXowej, tylko byłem na wersji tej zwykłej. Eee, pewnie w IMAXie by było jeszcze lepiej. Ja byłem w zwykłym Cinema City, tam dwa D. I uważam, że w domu lepiej było słychać niż w kinie. A jak macie mieszkanie? Ja osobiście <laughs> teraz mam mieszkanie, więc tutaj trochę ciszej słucham, ale, ale też ewidentnie i rozmieszczenie tych dźwięków, i wszystko jest na rewelacyjnym poziomie, więc od razu mówię dziesięć na dziesięć, jeśli chodzi o jakość dźwięku. Jeśli chodzi o obraz, tutaj mamy e, film, który jest w górach. Więc oprócz tego, że wersja cztery K zyskała na rozdzielczości względem Blu-ray, zyskała na jasności, no bo mamy akcję w górach, śnieg, odblaski śniegu, więc widzimy jak najbardziej więcej, jest jaśniej. To jeszcze zyskała delikatnie na kolorze, kolor właściwie odcieniu niebieskiego, jeśli chodzi o niebo. I też tutaj, o, na przykład mamy obrazek, gdzie mamy taką żółtą kurteczkę, no i te wszystkie takie elementy, jakieś odblaskowe, też lepiej było widać w wersji cztery K. Więc jakiegoś wielkiego szału pomiędzy wersją cztery K a Blu-rayem nie ma. I co też fajnie ciekawe, tutaj mamy też taki op- opis świadomość potęgi natury czuć w każdym kadrze. Ja bym powiedział, że słychać w każdym kadrze i czuć, ale przede wszystkim słychać. Co ciekawe, mamy oczywiście wydanie fizyczne, jest wersja, o, tu będzie widać, wersja cztery K i mamy wersję Blu-ray. I co ciekawe, co jest ewidentnym plusem, i wersja Blu-ray, i wersja cztery K ma ten sam i tej samej jakości dźwięk, czyli Dolby Atmos. Więc dźwięk i na wersji Blu-ray, i na wersji cztery K jest. Tak jak powiedziałem, jeśli chodzi o obraz, to nie jest jakaś tam referencja obrazu. Jest ewidentnie lepiej względem Blu-raya, jest to poprawnie nakręcone, też jest fajne ziarno takie, takie filmowe. Jeśli chodzi o tam efekty specjalne, praktycznie ich nie widać. Też akcja była kręcona w prawdziwych górach, no nie na Everestie, ale w prawdziwych górach, więc yy, okej. Za jakość wideo, za pracę kamery ja bym mógł dać takie, takie siedem na dziesięć. To jest moja recenzja w tej wersji cztery K. Natomiast jeszcze chciałem troszeczkę pogadać na temat samego filmu. Generalnie film jest, z tego co pamiętam, trochę gdzieś tam na faktach. Mi się podobał, mi się podobał. Yy, Minusów jakichś większych też bym na niego nie, nie dawał. Po prostu poprawny film katastroficzny, dziejący się w górach, dziejący się na Everestie, pokazujący świadomość właśnie, yy, potęgę właściwie tej natury, gdzie nie, to są profesjonaliści, alpiniści. I oni mają problem z wejściem i z zejściem, tak? Bo żeby wejść, to później, później trzeba zejść do bazy. I tu jest w tym filmie problem, nie z wejściem, tylko z zejściem się okazuje. Oni też oprowadzali tutaj różne inne osoby, mniej doświadczone, które też chciały tam wejść na, na Everest. Nie wszystkim się, nie wszystkim się udało, więc yy, chodzi, ten film ma przesłanie. Przede wszystkim dla ludzi, którzy chodzą w góry w zimę w klapkach, w sandałach, też się takie zdarzają w krótkich spodenkach. Yy, tak jak w filmie Infinity Storm, który recenzowałem też na, na tym kanale, w wersji tej kinowej. To jest po pierwsze przesłanie właśnie, żeby nie wychodzić w górach w klapkach, a drugie przesłanie jest takie, żeby szanować przede wszystkim to, co się dzieje i pamiętać o tym, że jesteśmy tylko takim malutkim prochem, takim pyłkiem po prostu, gdzie nas zawieje i już jest wielki, wielki problem. Sama końcówka tego filmu też była ciekawa, bo yy, myślałem, że troszkę się inaczej skończy. Myślałem, że ktoś inny umrze, a tu się okazało, że jest taki trochę mały taki plot twist, że ten, który był już prawie zamarznięty, ja już nawet nie pamiętam, jak się nazywał ten bohater, przeżył, a reszta niestety nie przeżyła. Jeszcze w wydaniu cztery K mamy, znaczy w wydaniu, w tym wydaniu cztery K na płycie Blu-rayu mamy też dodatki. Ja tych dodatków nie widziałem, tam może kawałek, więc nie wypowiem się na temat tych dodatków. Film trwa dwie godziny, więc wystarczająco. Jak dla mnie nie potrzeba więcej. Także ocena dźwięku dziesięć na dziesięć, ocena jakości samego obrazu i pracy kamery, tego typu elementów siedem na dziesięć. To jest moja subiektywna tylko opinia. Natomiast sam film fabularnie, scenarzyst, pod kątem reżyserii i scenariusza, jak dla mnie to jest takie też siedem na dziesięć. Najwyższe szczyty wyżyny to nie były, chociaż chodziło o Everest, tak, najwyższy szczyt na ziemi, ale też nie było jakiejś tragedii. Takie jest moje zdanie, dźwiękowo sztos. Dziękuję za dotarcie do koń-, dota-, dotarcie do końca. No i zapraszam na kolejny filmik na tym kanale. A jaki to będzie, się okaże w najbliższym czasie. Pa, pa!